Jeżeli dzisiaj jesteście tutaj, to myślę sobie, że macie kompetencje na miarę naprawdę dwudziestego pierwszego wieku, bo umiecie programować. Wykazaliście się kreatywnością, wykazaliście się wytrwałością, do, będąc dzisiaj tutaj, ale też e, umiecie pracować zespołowo i to jest bardzo ważne. I myślę, że na dwudziesty pierwszy wiek posiadanie znajomych i przyjaciół też jest niesamowicie potrzebne i mam nadzieję, że to uczucie pracy zespołowej z wami e, po prostu będzie.
Ja sobie próbowałem przypomnieć, z czego słynie Polska, to tak prawdę mówiąc znalazłem dwie dziedziny, gdzie wyróżniamy się globalnie. Jedną z dziedzin to jest informatyka, bo należymy do najlepszych z najlepszych i tutaj obecność was, tych najlepszych, bo jesteście najlepsi.
Mam nadzieję, że odnajdziecie się, że znajdziecie się w San Francisco, w innych miejscach, gdzie jest, gdzie się koduje, gdzie się programuje i będziecie rozwijali bardzo fajne i ciekawe projekty, począwszy od blockchaina przez sztuczną inteligencję i tak dalej.
Zawody, takie jak dzisiaj, wydaje mi się, że są okazją do takiego wejścia na najwyższe obroty, do y, przekroczenia swoich możliwości, zaskoczenia samego siebie.
No i właściwie w ten sposób przechodzimy do kolejnego etapu, czyli możemy uznać, że nasza impreza jest otwarta. Zgadza się, panie prezesie? No to brawo, mamy otwartą imprezę.
Jesteśmy z Uniwersytetu Warszawskiego. No i przyjechaliśmy dzisiaj wygrać próbne, a jutro wygrać główne zawody. Tak naprawdę mamy doświadczenie już od wielu lat brania udziału w tych zawodach od liceum w Olimpiadzie Informatycznej. No więc teraz, przechodząc na uniwersytet, naturalnym było przejście na zawody A M P P Z.
Przyjechaliśmy dzisiaj z Wojskowej Akademii Technicznej. W sumie jesteśmy dzisiaj pierwszy raz na takich zawodach w programowaniu zespołowym. W sumie całkiem dobrze się bawimy, już rozwiązaliśmy trzy zadania. Widzimy, że inne uczelnie nie rozwiązały zdecydowanie więcej, więc <laughs> nastroje są bardzo dobre.
Cześć, jesteśmy U W dziewięć, rozwiązaliśmy już trzy, trzy zadania i myślimy nad trzema kolejnymi. Ciekawe wyzwania, fajne zadania, oby tak dalej.
Podejście mamy bardzo rozgrzewkowe. Dziś jest dzień na ubolewanie na przykład nad brakiem ulubionego edytora, nad przyzwyczajaniem się do stanowiska i te zadania przy okazji coś, żeby się rozgrzać, pomyśleć.
No nam udało się jako pierwszej drużynie zrobić wszystkie, więc teraz jakby po prostu sprawdzamy działanie systemu, yy, przygotowujemy sobie jakby rzeczy na jutro. Zadania no, mi się podobały, były dwa zadania, które były bardzo podobne, a jednak miały inne rozwiązania. No, przyjemny dzisiaj dzień. No zobaczymy, jak pójdzie jutro, no bo jutro już będzie trochę stresujący.
Moim zdaniem zadania idą nam bardzo dobrze. Trzy w zasadzie zadania rozwiązaliśmy tako. Czwarte jest robione, a na dwa, dwa ostatnie są dość powiązane ze sobą, na razie nad nimi myślimy, ale mamy duży zapas czasowy, więc bardzo optymistycznie patrzymy na te próbne. Spodziewamy się też, że jutro nie powinno być inaczej, a nawet lepiej.
W tym momencie brakuje nam tylko jednego zadania. E, zadania Y. Czy jest ono najtrudniejsze? No, no nie wiem, bo jeszcze go nie wbiliśmy. E, ale wszystkie inne były na tyle łatwe, że już wbiliśmy, więc generalnie, generalnie uważam, że e, dzisiejszy dzień jest łatwy, natomiast muszę też przyznać, że nie wbiłem żadnego zadania jeszcze, tylko tutaj koledzy wbijali.
Ja wszystko wbiłem.
Dobra, nie, Michał, nie.
Okej.
Ogólnie dzisiejsze zadanka takie widać, że startowo proste, tylko po to, żeby sobie przejść, że, żeby sprawdzić, czy wszystko tutaj ogólnie działa.
Tak, no.
Jak na razie, no, po drobnych problemach na początku technicznych chyba już wszystko działa, więc...
Wiemy, które są najłatwiejsze. Najtrudniejszymi są te z kwadratami magicznymi.
No, ale to typowo.
Oczywiście, typowa algorytmika, więc, więc więcej zabawy z tym jest, bo obracanie stringów to nie, jest, nie są trudne zadania. Czasami. Wydaje mi się, że, że bez problemu sobie poradzimy. Na pewno będziemy wyżej od Politechniki Śląskiej, więc nasz cel będzie osiągnięty.
To jest najważniejsze.
Aktualnie sobie e, pracujemy teraz nad e, zadaniem tam bez przenoszenia, które wydaje się nie być aż tak trudne, jak początkowo się dla nas wydawało. Ogólnie zadania jak na taką rozgrzewkę są, powiedziałbym, że fajne. Nie są to jakieś wszystkie zadania jakieś bardzo łatwe, ale wymagają od nas myślenia, dzięki czemu jesteśmy w stanie się lepiej przygotować do e, jutrzejszego konkursu głównego.